Cześć, dzień dobry, witam Cię po drugiej stronie, z tej strony Ewelina, Strefa Inwestowania. Dziś kilka słów o wideomarketingu, w zasadzie aktualizacja. I chcę Ci powiedzieć o tym, co zauważam na rynku, co w tej branży się dzieje tak naprawdę i jakie wnioski możesz Ty wyciągnąć dla siebie. Jeżeli widzisz teraz, jeżeli widzisz ten wpis, jest to moja strona internetowa, na której od czasu do czasu zdarza mi się coś napisać. I z początkiem roku napisałam tutaj artykuł związany z wideo w social media, dlaczego najważniejsze jest działanie. Zachęcam Cię oczywiście do tego, żeby się z tym zapoznać. Natomiast chcę zwrócić uwagę na dwie kluczowe rzeczy i już przechodzę do rzeczy. Słuchaj, wideo marketing, wideo marketing, jak dobrze wiesz, jest to jeden, jedna z metod, jeden z trendów, który możesz wykorzystać do tworzenia swojego content marketingu, do którego Cię serdecznie zachęcam, ponieważ jest najskuteczniejszy, najszybciej buduje zaufanie Twoje oraz ludzi, którzy Ciebie obserwują, rozwijasz się, przede wszystkim się rozwijasz i dzisiaj trochę właśnie o tym. Dlaczego? Dlatego, że zakładam, że jesteś dzisiaj na samym początku. Może wiesz o istnieniu Instagrama, o TikToku, najpopularniejsza platforma do nagrywania. Ja osobiście nie mam TikToka, nie wchodziłam w niego jeszcze. I aby była jasność, też nie roszczę sobie w związku z tym jakichś pretensji do siebie, poczucia winy, dlatego że tych mediów jest tak duża ilość i chodzi o to, żeby w marketingu też nie popadać w tak zwane skrajności, ale też o tym za chwilę. Zakładam, że jesteś osobą, która jest zielona i chciałaby w końcu zacząć inwestować czas w platformę, na przykład w Instagrama, na przykład w TikToka, na przykład w YouTube'a, czyli tam, gdzie możesz wykorzystywać format wideo i nie wie, od czego zacząć. Standardowe, klasyczne zachowania, tak podają też badania, pokazują, że każdy z nas, jeżeli chce czegoś, chce jakiejś odpowiedzi, no to szuka sobie po prostu odpowiedzi gdzie? W wujku Google i zobacz, co możesz znaleźć w, po wpisaniu wideo marketingu, wideo marketing, damy oddzielne, wideo marketing w wyszukiwarce oraz mm, zobacz, jakie są hasła, zobacz, jakie się pojawiają hasła, jakie linki na pierwszej stronie, co to jest, czym się charakteryzuje, czym jest wideo marketing i jak dzięki niemu sprzedawać, marketing wideo, wideo marketing i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza, druga i pewnie wiele różnych innych stron jest. Natomiast jest taki jeden popularny portal, który jest znany w Polsce, będziemy bazować na Polsce, nazywa się Udemy. Jest to portal, w którym możesz, na którym możesz znaleźć różnego rodzaju kursy internetowe. Ten portal istnieje od lat. Jakoś nam się nie pojawiła w wyszukiwarce Udemy, ale to nie ma znaczenia. I teraz chcę Ci pokazać przykład, pokazać Ci przykład tego, co pojawia się w takim Udemy w momencie, kiedy wpisujesz wideo marketing. Po prostu zwykłe, najprostsze hasło. Zobacz, na czym skupia uwagę odbiorcy to hasło, czyli Tutaj masz kategoryzację, czyli tematy, marketing cyfrowy, strategia marketingowa, marketing afiliacyjny, a tutaj stricte, co znajdujesz w temacie mm, właśnie wideo. Czyli zobacz, kurs marketing gier, Adobe Premiere, czyli program do montażu, edycja i montaż, kurs Adobe Premiere, Instagram, niezbędne podstawy dla biznesu, Facebook, szybki proces, łatwy, szybki montaż wideo, montaż wideo, projektowanie w Canva, jak wykorzystać smartfona do produkcji filmów, Adobe, Google, produkcja wideo i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, tego jest cała masa, jest tutaj mnóstwo kategorii, e, digital i tak dalej, i tak dalej. Jaki, w te, jaki jest z tego wniosek? Co ja chcę, na co ja chcę zwrócić uwagę w pierwszej kolejności? E, jako że nagrywam sama od dwa tysiące piętnastego <laughs> roku, jestem w miarę regularna, systematyczna, wiem, co w pierwszej kolejności potrzebuje przepracować osoba, która zaczyna nagrywać właśnie wideo marketing. I o tych rzeczach, dlatego pokazuję Ci też Udemy, że o tych rzeczach mało kto mówi. Chyba że jesteś w sieci i wiesz, znasz trenerów, którzy zajmują się, czy też masz kogoś znajomego z marketerów, kogo możesz się zapytać i szczerze Ci poleci, kto zajmuje się w internecie, w polskim internecie, na przykład w polskim, no możesz też korzystać z zagranicznych, mówimy tutaj na razie o Polsce, z, z czyich szkoleń możesz korzystać. Jeżeli chciałbyś, <laughs> chciałabyś, to nie jest to żadna tajemnica, możesz też do mnie napisać, chętnie Ci o tym opowiem, natomiast nie chcę tego wątku poruszać tutaj, e, dlatego że ja też uczę się, e, po pierwsze raz, że trenuję, po drugie też uczę się od różnych, od różnych trenerów, natomiast najważniejsze jest to, żebyś Ty mówił, robił, trenował. I zobacz, po to Ci pokazuję Udemy, dlatego że tutaj nie ma absolutnie ani słowa o tym, jak to wideo wpływa na Ciebie jako na osobowość, na człowieka, na Twój charakter. I mało kto mówi o tym, że wideo dzisiaj powinno być nazywane, jeżeli jeszcze tego nie wiesz, jednym z narzędzi do rozwoju osobistego. I ja dopiero po latach doszłam do tego, że tak faktycznie to ma miejsce, tak się dzieje, że w momencie, kiedy faktycznie chcesz robić nowe rzeczy, chcesz zacząć działać, nagrywać tutaj, mówić do kamery, to wówczas pojawiają się takie y, okoliczności jak y, brak akceptacji siebie, peszysz się w momencie, kiedy widzisz nagrywanie rec, stresujesz się, nie akceptujesz siebie przed kamerą, y, nie patrzysz się w oko, ponieważ nie wiesz o tym, y, co tutaj jest ważne. Nie, nie oglądasz bardzo długo i bardzo często, sama tak robiłam swojego wideo, ponieważ nie, w ogóle nie potrafisz zaakceptować swojego głosu, którym mówisz. Ja wiele razy się z tym spotykam. Nie wierzysz w siebie, czyli zobacz, pojawiają się tutaj wszystkie Takie umiejętności mięciutkie, takie kompetencje, które możesz nabyć właśnie dzięki, dzięki wideo, które spowodują Twój progres i rozwój, tylko potrzebujesz w tym momencie być tego chociaż odrobinę świadomym, a nie żeby się na samym początku poddawać. I zobacz, ja na swoim YouTubie już naprawdę dobry rok <laughs> temu, jak dobrze pamiętam, ale też do takich wniosków potrzebowałam dojść. Zachęcam Cię do odwiedzania mojej strony, do zostawienia subskrypcji, będę Ci bardzo wdzięczna. Ja stworzyłam taką playlistę, na której nagrywałam od czasu do czasu. Gdzie ta moja playlista? Nagrywałam od czasu do czasu i teraz ją po prostu <laughs> zaczynam aktualizować też. Dlaczego wideo marketing ma duże znaczenie, od czego zacząć, dlaczego, dlaczego warto robić to w kontekście budowania marki osobistej.
Halo, dzień dobry, witam. Halo, dzień dobry, witam.
I zobacz, jakie na tej play, playliście są tematy. Jak zacząć budować swoją markę, dlaczego boisz się nagrywać, jak zacząć nagrywać w prosty sposób, autentyczność na wideo, cztery sposoby na zminimalizowanie stresu, nagrywanie wideorelacji na Instagramie i na Facebooku. No i później, no i później no, zrobiła się przerwa, natomiast ja ten wątek i tą playlistę na pewno chcę kontynuować. Znaczy ja ją cały czas kontynuowałam, natomiast w innych miejscach. Ale jak to wszystko złączę razem w jedno miejsce, to będziesz, to będziesz miał konkretny, taki, taką konkretną playlistę do tego, żeby zapoznać się z tym, co tak naprawdę się z Tobą dzieje. I to jest właśnie inwestowanie, świadome inwestowanie w Twój wideo marketing. Pamiętaj o tym, proszę, bo to jest niesamowicie ważne i jeżeli jesteś świadomy tego, co się z Tobą dzieje, czyli, czyli to wideo możesz wykorzystać jako naprawdę jako narzędzie do rozwoju osobistego. Większość z nas, kiedy chce czegoś więcej od życia, kiedy chce się rozwijać, no to no nie wiem, jedzie na szkolenie, jedzie na jakąś konferencję, jedziesz, jedziesz na jakieś spotkanie ekipowe, czytasz książkę, kupujesz kursy właśnie tak jak to Udemy i od tego właśnie zaczęłam. Natomiast pamiętaj, że możesz zacząć ze swoim telefonem w ręku, zwłaszcza że ten trend z pewnością obserwujesz, jest coraz bardziej popularny, że coraz więcej ludzi po prostu o tym mówi, że wszystkie statystyki i badania pokazują, że to ma sens i że to się opłaca. Ja chcę Ci tylko jeszcze tak króciutko powiedzieć, co tak naprawdę Co tak naprawdę zyskasz dzięki, e, dzięki temu, że e, będziesz nagrywać wideo. Ja sobie to zapisałam e, pewnego, pewnego razu i też chcę Ci o tym powiedzieć. Przede wszystkim podniesiesz swoją samoocenę, zaakceptujesz siebie w pełni. Wręcz zagwarantuję Ci, że w pewnym momencie, na przykład po kilku miesiącach, tego Ci życzę, aby było to, tego się życzę, aby było to jak najszybciej, ale po kilku latach, może nawet po kilkunastu zakochasz się w sobie, czyli zaakceptujesz siebie w pełnej okazałości, taka, jaki jesteś, jaka jesteś.
Tak, sprawisz, że zawsze będziesz się sobie podobać, zaakceptujesz swój głos, zaakceptujesz swój wygląd, uodpornisz się przede wszystkim w pewnym momencie na opinię innych ludzi i na to, co oni do Ciebie piszą w wiadomościach prywatnych, w komentarzach. Kompletnie nie będzie to miało dla Ciebie znaczenia, czyli przepracujesz tak zwane ego, czyli wszystkie emocje, które nam towarzyszą w momencie, kiedy wystawiamy się na opinię publiczną, bo jeżeli działamy w mediach społecznościowych, to no oczywiście wystawiamy się świadomie na, na opinię innych, natomiast potrzebujemy właśnie to sobie przepracować i uodpornić, więc jeżeli będziesz nagrywać wideo, to szybciej to, to ego po prostu przepracujesz. Co jeszcze? Pamiętaj bardzo ważną rzecz, <laughs> że mówiąc do kamery, mówiąc tutaj do tego oczka, trenujesz jednocześnie, trenujesz jednocześnie wystąpienia publiczne. Ja pamiętam, że kiedyś te wystąpienia mnie paraliżowały i nie powiem, że dzisiaj otwarcie wchodzę na scenę, bo tak nie jest. To jest dopiero mój początek, jeżeli chodzi o występowanie w offline na scenie, ponieważ miałam taką przyjemność kilka razy w różnych rolach występować. Natomiast trening przed kamerą, <laughs> trening przed kamerą umożliwi Ci to, że możesz szybciej dojść do tego, że nie będziesz się stresować, na przykład wystąpić publicznie przed grupą ludzi, tak? Przed grupą ludzi.
Podsumowując, chcę jeszcze na sam koniec dać Ci przykład gościa, który jest jednym z najpopularniejszych influencerów, wpływowych youtuberów w Polsce, mianowicie Friza. Abstrahując od tego, czego lubisz, czego nie lubisz, proszę Cię, w ogóle się tym nie sugeruj. Ja dosłownie chwila, moment powiem, o co mi chodzi, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jego... Hmm, czekajcie, tylko sobie to wyłączę. Jeżeli chodzi o jego kanał i dlaczego o tym mówię właśnie, dlaczego tutaj w ogóle Udemy, czyli takie twarde umiejętności montowania i tak dalej. Boże, no ludzie po prostu, sama to przechodziłam, więc wiem, że tobie się wydaje, że potrzebujesz mieć sprzęt, mikrofony, że wszystko musi być pro, pro, pro i w ogóle najlepiej iPhone'ik, bo najfajniejsza jakość. Ja Ci tutaj mówię o narzędziu w rozwoju osobistym i tutaj Friz się pojawia. Tak, właśnie Friz. Wiesz dlaczego? Dlatego, że zobacz, on ma akurat kanał cztery tysiące, cztery tysiące, cztery tysiące, <laughs> Boże, co ja mówię? <laughs> cztery miliony. Słuchaj, wiesz, o co tutaj chodzi? Friz, ja sobie to sprawdziłam, zrobiłam mały research w internecie i krótkie cyfry. dwa tysiące dziesiąty rok, Friz zaczyna wrzucać swoje pierwsze nagrania wideo na YouTube'a, jakieś Pokemony, jakieś Minecrafty, jeździ na rolkach, miał jakiś tam kanał Wiśnia na rolkach. W dwa tysiące dziesiątym. W dwa tysiące osiemnastym dopiero, dopiero tutaj zawiązuje i zaczyna współpracę z ekipą, czyli poznał po drodze ludzi, z którymi, z którymi startuje z ekipą i dwa tysiące osiemnasty, zobacz, osiem lat, to jest osiem lat solidnego treningu do tego, aby później w tak zwanym efekcie kumulacji osiągać już spektakularne, w jego przypadku akurat, wyniki.
Być może sobie założył taki cel, ja nie mam pojęcia, natomiast tym przykładem chcę dać Ci, chcę dać Ci znać, chcę zwrócić uwagę, że proces w ogóle rozwoju naszego poprzez wideo też wymaga czasu. Nie będziesz po prostu alfą i omegą i nie będziesz, nie wiem, duszą towarzystwa, jak to się mówi przysłowiowo, czy też ekspresyjnym człowiekiem, bo nie o to chodzi, każdy z nas ma różnie. Ale w tym wideo właśnie moim chcę Ci, po, chcę Ci trochę zainspirować, chcę Ci powiedzieć, że bądź taki, jaki jesteś, ale rozwijaj się dzięki wideo, żeby wideo i ten telefon był dla Ciebie właśnie takim narzędziem w rozwoju osobistym, żebyś być może nie kupował, nie kupowała do, y, ekstra książki, tylko zacznij pracować tutaj z tym właśnie okiem. Y, I, i zachęcam Cię oczywiście do mojej playlisty, jeszcze raz Ci powtórzę, na moim YouTubie. Natomiast Friz dwa tysiące dziesięć do dwa tysiące osiemnaście, zobacz, osiem lat treningu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym znalazł się na liście najbardziej wpływowych influencerów, na jakiejś tam liście, można to sprawdzić, nie pamiętam. No i również w tym samym roku znalazł się w, mm, przepraszam, w pierwszej, w pierwszej dwudziestce najlepiej zarabiających Polaków w Polsce i <laughs> na dodatek jest to, jest to ranking przygotowany przez Forbesa. No i najlepiej zarabiający, najlepiej zarabiający człowiek, nie, który nie skończył jeszcze czterdziestego roku życia. I zobacz, osiem lat treningu, a później to już fala i efekt tak zwanej kuli śnieżnej, więc weź proszę pod uwagę ten przykład, bez względu na to, jakie są wokół tego kontrowersyjne treści, nie ma to znaczenia. Chodzi o sam fakt i sam trening. I teraz ja też mogę dzisiaj powiedzieć tutaj do Ciebie, że mówię Ci o wideo jako o elemencie rozwoju osobistego, a sama tak naprawdę mam dwieście subskrypcji, gdzieś tam trochę indziej jeszcze coś. Tak, zgadza się, natomiast dzisiaj z pełną premedytacją i z pełną petardą oraz odwagą chwalę się tym, ponieważ wiem, co w tym wideo tak naprawdę jest najważniejsze. I za moimi plecami dzisiaj też mam swoje sukcesy związane z tym, że inni osiągnęli również swoje wyniki na YouTubie. Ja jestem tą osobą, która też ich wspierała na tej drodze i wiem, że potrafię to robić i dzisiaj sama dla siebie też mogę takie wsparcie dać. A dlaczego? <laughs> Dlatego, że przyszło zrozumienie. I właśnie chodzi o to, że potrzebujesz to zrozumieć, aby pójść dalej i mieć sukcesy dla samego siebie. Tym optymistycznym akcentem bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, będzie dla Ciebie wspierające i zaczniesz wykorzystywać wideo i mobile do swojego rozwoju osobistego. Bardzo Ci kibicuję. Dziękuję ślicznie. Trzymaj się ciepło. Hej!